Witam wszystkich serdecznie. Tak jak obiecaliśmy. Jesteśmy na komercji. Dopiero co przyjechaliśmy, będziemy się rozstawiać.
Siemanko.
Piotrek jest z nami, znaczy jest, są z nami. Jeszcze Marek tam i z Robertem się rozstawiają. O, mamy dwa stanowiska
I dzisiaj komercyjnie.
i komercyjnie czterech wędkarzy. 12 wędek, bo po 3 wędki można łapać. I zobaczymy, co z tego wyniknie, no. 3 potwory z Loch Ness, 5 wielorybów i 2 godzille. Zobaczymy, co to będzie. Ja mam rozstawione już dwie wędki. Piotrek się jeszcze rozstawia, jedno ma nastawiono. Piotrek, na co masz nastawione?
Robak biały i skisłe masło.
Robak biały i skisłe masło.
I teraz kałamarnica i ośmiornica.
O i kałamarnica, ośmiornica teraz, tak troszeczkę egzotycznie. Dobra, ja nastawiłem biały robak, na jednej, na drugiej jest orzech tygrysi. I czekamy. Relaksujemy się i czekamy. Zaraz się przejdę do chłopaków, się zapytam, jak tam sytuacja. Bo widzę, też już się porozstawiali elegancko.
A to jest...
My też się porozstawiamy. Jeszcze tu Piotrek dokończy. Namiocik mamy rozstawiony. Także gitara. Oj, Piotrek się teraz idzie rozstawiać. Drugą wędkę rzuca.
Jak wyjdzie rzut.
Jak wyjdzie rzut. Możesz ścisnąć tak bardziej z prawo, Piotrek, bo... Znaczy...
Ale ja mam tak bardziej w prawo.
No to jak tam chcesz, to tam lubisz wcinki.
<laughs> Powiem tak, jest ciasno. Jest ciasno na łowisku, no ale nic to no. Słuchajcie, lecimy do Robercika, bo Robercik tu coś ciągnie. Mówi, że niedużego, ale to różnie to może być. Jest pierwsza ryba. Może być potwór z Loch Ness. Patrz jak się kurde gnie. Robuś tu ładnie, pięknie. O, idzie ty, ale chodzi.
Idzie, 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 idzie.
Uuu.
Tam gdzieś się kotłuje, u ciebie.
<laughs> No ty, no bo chodzą.
No gdzieś w prawo nie poszedł mocno. W tataraku gdzieś tutaj siedzi chyba.
U mnie też coś zaraz będzie.
Jest, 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 patrz tutaj gdzieś już.
Jest. Idzie. Czekajcie.
Jest karpik.
Jest karpik.
To wiesz co?
O, nie, karaś.
Karaś?
Karaś.
Czekaj.
Karasiek, jak ja kocham karasie.
O Jezu. Za dużo tego.
Karaś? Karaś.
Karaś, karaś, karaś.
Ole ładny karaś.
Ale poszedł.
Boże. Ale ładny karaś, chłopie. Uuu. Japoniec.
Idę, zobaczę.
O, pierwszy dzisiaj.
No, jest rybka. Robciu, gratulacje.
Dziękuję. Pierwsza.
Uuu, ty ale gruby, ty jaki cielak.
Ty, no coś takiego jak ja złowiłem.
Karaś, karaś. Ale ładny.
To sam wymiar będzie pewnie.
Dobra, Robert, dawaj tutaj do tego,
Coś w granicach 45 pewnie.
do wglądu.
Może nawet nie.
Jak tam morda zadowolona, co?
A jak?
<laughs>
<laughs>
Czy ciasno, nie ciasno, ale własno.
Twoja, nie?
<laughs> I co profesor Babiński mówił? <laughs> Jak karp.
Wiesz, kawał pydy.
<laughs>
<laughs> Co to pyda?
To tak samo już mów mi.
40 parę. 2, 42.
42.
Dokładnie.
42 cm, pokaż Robuś tutaj do wglądu na kanalik. Robuś, nasz przyjaciel, takiego właśnie karasieczka złapał.
Pierwszy dzisiaj.
Przepiękny, dobra, luks, gratulacje.
Buźka. Do wody.
<laughs> Do wody. Puszczamy, bo znowu co niektórzy powiedzą, że w brzuchu ląduje. <laughs> Poszedł. Właśnie Piotrek płotkę złapał. Ale płotkę taką, że
Rekordowa będzie.
Ty, 36 cm.
36 cm. Pokaż, Piotruś.
Ładno, z pół kilo na pewno.
No nie zdążyliśmy kamery złapać. Dobra, zaraz matę ja wyciągnę.
Widzicie, kurwa? No właśnie, bo
Mateczkę wyciągniemy, pokaż ty.
silna, silna jak cholera.
Panoczki, płoć.
Ja nie chcę, żeby mi z rąk wypadła, wiesz?
To jest płoć, przepiękna płoć. Dobra.
No i dobrze.
Panie, to co, salami?
<laughs> Ja to bym takie kółeczko, pęczko.
Kurwa.
To jest swojska kiełbaseczka.
Stary, takiego się się pęsa zabił,
<laughs>
No.
kurwa.
Teraz to nie.
O!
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 Brodę zrobił!
Jest!
Kurde. Mamy dublecik. Proszę państwa, u mnie to coś dobra pyda.
Nie wiem, o co to chodzi. Kto nam będzie podbierał?
Nie wiem. Chłopaki, pomożecie?
Ja nic nie mam.
<laughs> Nic nie masz?
Nie, ty. Czekaj.
To patrz.
A co tu się dzieje? U mnie się wydarzyło się. Ja twoją wędkę, mam twoją wędkę.
Ale...
Kurde, grill!
Ty.
Kiełbasa jara się. Kurka, strasznie, dzwonić, 112.
Ja nie dam rady go wyciągnąć stamtąd. W krzaczory.
Nie. U mnie nic nie było, ja się splątałem z czymś.
Duży? Chyba spory, co?
Duży, no. Zobacz, wędkę, weź wodery może, co? Robert, bo ja go nie wyciągnę stamtąd.
Ale cię w las.
No.
No, bo patrzą już.
No żyłkę, no.
Właśnie teraz przyszłem i polewałem już.
Ty, no nic sobie nie poradziłem na to, to wiesz, szedł jak chciał to już.
To jest świropnia.
No kurwa. Odszedł sam?
Ja trochę, wiesz, tak, popuściłem.
Puściłeś czy odszedł?
To może być, że ja nie wejdę.
No.
Wejdziesz, wejdziesz tam. O, może ty, może wyjdzie, poczekaj. Poczekaj, Robert, chwilę, może wyjdzie, wiesz? Nie. Powoli, powoli, tam z prawej bardziej, Robert. Nie tam.
W prawo, w prawo, 2 metry w prawo.
W prawo całkiem, w prawo. O tak. Daj mu podbierak, wiesz? W prawo, Robert, w prawo.
Nie, to się nie...
Sekunda. Bo tu akcja. Godzilla numer 1. <laughs> Ojej, o karp. Mam go.
Jest, widzisz?
Jest.
Zaczepiłeś za żyłkę.
Co?
Zaczepiłeś za żyłkę.
Do siebie podbieraj.
Robert, za żyłkę zaczepiłeś ten.
Podbieraj do siebie i do dołu. I do dołu. Jeszcze, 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 jeszcze. O, do dołu, o teraz już.
Nawet nie wiem, na co zarzuciłem, wiesz? Tak do końca.
Na wędkę.
Znaczy nie wiem przynęty, wiesz? Już mi się... Masz go? Masz, Robert?
Takie proste, wiesz, czekaj, czekaj.
Ja już go mam.
Aha.
Wyjdzie go.
Nie, on w podbieraku siedzi.
Masz podbieraku?
Aha.
Tak.
To ciągnij do góry z podbierakiem.
Czekaj, daj tu podbierak do mnie.
Czekaj, podżyłkę zaraz.
Daj podbierak do mnie.
Żyłka wyjdzie.
Podbierak do mnie cofnij.
Żyłka wyjdzie, teraz zaplątałeś, jak porwałeś. O, już.
Kurwa, ty. No, ładny, ładny.
Pyta.
Pyda jest. Chłopy jest pyda.
Wiedziałem, kurde, żyłkę żeście mi urwali.
No to się przewiąże.
Artyści. Jaka sztuka.
No ładny, ty piątka. Nie, no piątka może jest, ty.
No mówię ci, że koło szóstki tak myślałem, no.
Dawaj, nagrywaj.
Ale cały czas się nagrywa.
No troszkę mam. A tam się pali, już zjarana kiełbasa, ty.
Ty, a gdzie jest koszyk? Spadł.
No został pewnie.
Spadł niestety. Nie, no to takiego to już ja wyciągałem, to już wiesz. Mały. Myślałem, że coś większego.
Skórka?
Skórka będzie. Może.
Dać te?
Masz szczypczyki?
No.
Powiem wam tak. Żarcie spalone.
Ja mam jeszcze coś.
Kurna, ja taki doświadczony to nie jestem w tych szczypczykach. Ci powiem.
Wypierz?
Mi się wydaje, że tak.
Znaczy tam przy skórce musisz łapnąć, tam gdzieś wbity siedzi. Masz tam psiukasz?
Powiem tak. Akcja była. Żarcie zjarana, czarniutkie, zwęgleniutkie.
Daj do odkażania ten.
Już. Czekajcie, bo do odkażania musimy wziąć. Ale jest pyda. Powiem tak. Jest crunchy przez impreza. Taki pan tutaj wyskoczył. Przepraszam.
Robert pomaga wypinać.
Robuś tu wypomaga.
Dobrze zapięty, co?
Stary specjalista, proszę
Dobrze.
Dobrze zapięty.
do dezynfekcji.
Proszę.
Proszę dezynfekować na macie.
A, kałamarnica. Już ja wiem, na co wziął. Kałamarnica.
Daj łybkę.
Psiuknij mu tam. Dezynfection.
O.
Tutaj Piotruś do prezentacji.
No to niedużo.
No nieduży taki.
Zmierz go najpierw może.
A wagę mamy?
Ja 65 największego mam.
Wagi są.
Taki?
O taki o.
Karpik?
Cyk.
Ty, on 60 ma na pewno, ty.
Jest. Teraz mierzymy.
Może 60.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma, myślisz?
Kurczę, tak po 60 ma.
No to ja 60, ja
60 ma jak nic.
60,5.
60, 60.
65.
60. A wagę ważymy?
Ważymy czy
Gdzie waga?
puszczamy?
Pyda ładna. Zaraz Marek przyniesie tą.
Bierzemy, ważymy z siatką każdy i potem się siatką.
Przyniesie.
Dobry podbierak, bo sobie go wpinasz i wypinasz, tak?
No widzę.
Ale ty, moja szła właśnie z tym, z twoją.
Poplątany gdzieś coś może być.
Gdzieś tam się odczepiło i poplątane. Ja będę musiał poprzerzucać. Dobra, ważymy tutaj delikwenta. Co my tu mamy?
Ja kamery nie zdążyłem włączyć, bo tak jechało, że...
Na komercjon 30...
Czekaj.
No, tak jak mówiłem, 3,5 kilo bez siatki będzie.
Nie, 3,75.
No.
3,75 kilo.
No. No to bez siatki 3,5 kilo, no to tak
Dobra.
Ty, siatka tyle aż nie waży może.
strzelałem, no.
Zaraz.
Wrzuć.
Czekaj, pokaż siatkę zważymy, Marek, jeszcze.
Idziemy tu.
Co?
Dawaj.
Zielony.
A, tak jedziesz, tak?
Ty, z 200 gram będzie, ty.
A tam.
Dziękuję, proszę pana, za wspaniałą walkę. I
Kurwa, no więcej.
jedziesz dalej.
O.
Zmęczył się.
Zmęczy się, zmęczy.
Ty, 350 siatka ma.
Dobra tam.
To 340.
Patrz, jak płynie przepięknie.
Ale odchodzi ładnie, no.
Majestatyczna ryba.
Majestatycznie odchodzi.
Majestatycznie, majestatyczna.
O, i robisz sobie cyk.
Pokaż gębę, mordę, Piotrek. Słuchajcie, lecimy do Roberta. Miało nic nie być, bo zaciął, nic nie było. A teraz?
Odpłynął.
Nie, nie, nie. Ale jaki linek, ty.
Czekaj, ole liny, ale ładny ty. Ale pyda.
Mam.
Masz?
Patrz to. O, ty, ole lin.
Ale lin.
Ole lin.
Przyjda?
Lin.
Czekaj, masz.
Ktoś mówił coś, że za ciasno?
Ale piękny.
Ja.
Nie.
Ja nadal twierdzę. Bo nawet
Ja też, <laughs> bo nic nie złapałem.
Dobra, obstawiamy.
piknięcia nie miałem.
Ja mówię, że 37.
Nie, nawet może nie ma, 36.
Ale kulka urwana.
Jak?
Urwany przepon.
Urwany?
Znaczy kulka urwana cała.
No tak, wiesz, wciągnął. Tylko złapał lina, co? To ja rzuciłem pod zielsko i nic.
Wiesz, tu patrz jaki linek.
Tu inne zasady są.
Mierzymy? W żyłkach.
Spokojnie.
No, 40 nawet, zobacz ty.
No, 40.
No.
40 centów linek.
40 cm lina.
40 centów.
Robuś tutaj do tego. Proszę pokazać tu prezesa.
Tak, bo się... O, skubaniec.
Ale silnie, co?
Waleczny.
Nowa to...
Ale on w stronę brzegu poszedł.
Bo wiem, widziałem, że w
Ja myślałem, że nic
Ta.
ogóle na luźno.
nie mam.
Linki mają piękne oczy. Mi się podobają oczy linków, no.
Tak, prosiaczek.
O tak o, prosiaczek.
Lux.
Przepiękny linek. Luk, 40 centów.
O, powoli, powoli.
Gratulacje, Robuś.
Dziękuję.
Oj, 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 oj. A linki śliskie.
Śliski. Walczy. <laughs> Walczy.
Dobra, żeby tu nie było. Proszę bardzo, do wody. Pyk, popłynął. Pan prezes.
Dobra. Robert ma rybkę. Coś fajnego może będzie.
No, nagrywaj, bo ja nie mam.
Patrz, weź dokręć ten hamulec, ty. Jak ty na tym, na hamulcu jedziesz. Ty, masz ten hamulec zakręcony czy nie, Robert? No, już teraz ją czujesz.
Kulka waniliowa z kukurydzą, to co mówiłem.
To tam ma coś małego, ty. Ale wezmę duży podbierak. Nie. <clears throat> Wezmę duży podbierak. Żeby ryba się mniejsza wydawała. O, zobacz Marek, twoimi śladami, nie?
Tylko nie podnoś do góry całego, tylko do siebie.
Tak, tak, ja wiem.
Bo połamiesz.
Ja wiem, o to za to w razie czego to.
No słuchajcie. No słuchajcie, ludziska. I wreszcie mi coś wzięło.
No to ja właśnie na karpie 65 cm. Ten mały. Cześć.
Przepiękna sprawa. Ja to lubię się delektować. Patrzcie.
Patrzcie, i teraz będzie pół godziny płotkę 30.
Będę...
Nie, ja zgadzam.
<laughs>
Ja zgadzam 25 cm
Powtórkę czarny
Powiem wam, że może być i jazgać. Patrz jak poszedł. Patrz.
Nie, karaś będzie. Karaś, karaś. Karp to by tak pływał, karaś.
No karaś. To patrzcie, czy się to będzie śmierdzi.
Co, ręcznik dać?
To ja mam...
O, fajny.
Uuu, coś się pojawiło.
Karaś.
Karaś.
Karaś, piękny. Tak.
Miał rację te.
Tutaj robisz? Tutaj weźmiemy go.
Ule.
Karaś, złoty.
Złoty.
No.
Złoty, zobacz.
Nie, Japoniec.
Nie, to jest złoty, dawaj go.
Ty, a skośne oczy?
To jest przesada z tym rekordem, ci powiem. Już on tak nastawiony, że każda ryba jak karaś to rekord, no.
Wiecie, co wam powiem, to znaczy mnie to
Na ten, na matę dawaj.
Na matę od razu?
Ty.
Podbierakiem na matę? No dobra.
Zaraz wyjmiemy go. Czekaj, jak on się tu...
Ale piękna kulka.
Nie.
O, i dzisiaj Robert pierwszą rybkę i od razu pięknego karasia.
Ale grubas.
Złoty karaś, bardzo fajny.
Nie.
Ile centymetrów?
37,5.
37,5 centymetra. Bardzo fajny.
Ja zaraz zademonstruję krzyczę.
Ale złoty karaś to jest normalnie, zobaczcie, jest okrąglutki.
Ale patelanka. Ale patelanka.
Zobaczcie. Coś pięknego. Fajny.
Lecimy. Dobra.
Jest normalnie wyższy jak dłuższy.
Do wody, ha. Godzinę.
I wypuszczamy go, tak?
O, poszedł.
Ale elegancko.
Jak kuna.
Coś pięknego. Super. O, Robert znowu ma rybkę. Dać podbieraczek?
Dawaj, dawaj, no. To daj mniejszy, może markę weź tam z drugiej strony.
Dobra, czekaj, gdzie mniejszy? To oba duże są.
No to mniejszy markę. <laughs>
Znowu karaś? O, widzisz. Ładny? No taki fajny.
No taki skorwaty.
Tutaj chcesz? Dalej go pod ten. Wejdzie tu? Chodź tu. <laughs>
No go pociągniemy spokojnie. No i siedzi.
Opa. Patrz, uciec chciał, kurde. Czekaj, o tak o.
No.
O.
Nie, no ładny, to jak tamto może, ty.
Ładny, czego chcesz? Taki sam jak tamten pewnie. Też będzie miał, kurde, z 37,8.
Ale patrz, jaką łypę ma wykręconą.
No. Kurde, panie, 43.
43, to jest większe od tamtego.
Karaś.
Jak ona?
Możesz zaprezentować, bo się nagrywa.
Ładny.
Jak flądra. Trochę ma taką buźkę skrzywioną.
O. O!
<laughs> Robo, Robo!
No.
Patrz, jaką buźkę ma skrzywioną.
Gdzie, no, gdzieś kiedyś coś miał, no, taki ładny karaś, no.
Ale karasik ładny. No.
Dobra, uważaj tylko na wędki i do wody.
Kurwa, co na noc? A to?
Patrz idzie.
Pytam tylko. Nie no, rozstawione, wiesz, jakby co.
O!
<laughs> Wypuszczenie. O, może Robert z rybką. Zobaczymy. Zobaczymy, co ciągnie. Coś jest. Tak? Coś jest. No, tak. Coś jest. Ja nagrywam, Robert. O, ładnie się gnie, ty. No to tak wiesz. Chyba karaś.
Dobra, patrz.
Uuu.
No, no, to nie jest, wiesz, kij dmuchał.
Uuu. Uuu, panie.
Patrz.
Hamulec działa.
No, musisz dokręcić. Dokręć korbkę i hamulec.
No chyba, patrz, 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 patrz.
A nie idzie, nie idzie, stoi. No stoi.
Zobacz, patrz.
No widzę, no. A daleko jest?
Nie wiem, to blisko.
A. Mały czy duży?
Nie wiem, jeszcze nie poderwałem do góry.
Co ty gadasz?
No nie no.
Siedzi sobie?
Tutaj patrz, zobacz.
Aha.
Patrz, patrz co się dzieje.
Siedzi sobie przy dnie. O kurde, karaś.
Karaś.
Dawaj go tutaj.
Japoniec.
Japoniec.
Patrz, patrz, o, cinkciarz.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, kolego. Do wora. O, jak skoczył, widziałeś? I tutaj mamy Roberta z pięknym Japońcem, 45 cm.
Karasik, 45 centymetrów. Rekord świata.
Rekord tego zbiornika na pewno. Bardzo ładny karaś.
Dobra, wypuszczamy.
Piękny.
Dawaj, panie prezesie.
Powolutku, uważaj na podbierak. O, w żyłkę, w żyłkę, żyłka, Robert, żyłka, żyłka, prawa noga.
Dobra.
Żeby szczytówki, nie ruszaj do przodu, bo szczytówkę połamiesz. O, pięknie.
Poszedł.
Pięknie odszedł. Luks. O. I tutaj Robert też złowił dzisiaj płoteczkę. Większą niż moja, 37 cm.
Dobra.
Moja była tylko 36.
Wypuszczamy.
Uważaj na wędkę.
Oj, oj, oj.
O, ale piękna, ale zobaczcie, jaka gruba. Normalnie super.
O, poszła.
O, patrzcie, jak ona, ole wyrwała.
Dzida.
Pięknie. O, jest już wieczór i tutaj Marek ma rybkę.
Nagrywasz?
Wreszcie!
Jeszcze nie wiemy co. Pewnie będzie jakiś karaś.
Pierwsza, drugie branie, pierwsza ryba dopiero.
Dobra, obstawiamy co jest. Karaś, lin czy karp?
Płotka. Płotka.
Ty, coś tak walczy karaś.
Karp, albo karpik mały.
Ja stawiam na karasia. Ale patrz, muruje, muruje, zobacz.
Ja stawiam na karpika.
Muruje, muruje, ty.
Ja na karpika stawiam.
Muruje, no. Zobacz, hamulec chodzi.
Ty.
Łu, łu.
Uuu. Lin.
Albo kleń.
Nie, karaś.
Linek.
Karaś mały.
Karaś?
Karaś.
Karaś. Pyda ładna.
Ładna pyta. <laughs>
Dobra pyda.
Chodź, chodź, kolego, chodź, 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 chodź.
O, o.
O, delikatnie.
Powoli. Na kulkę jakoś.
Tak, tak.
Chodź, chodź ty.
Zobacz, kurde. Patrz, odjechał sobie. Zobacz, patrz, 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 patrz.
Dobrze, niech jedzie. O, tu pojechał w drugą stronę, pojechał, teraz na środku gdzieś jest.
Kurwiera.
Ale wyrwał.
Kurwa, taki silny ty.
O, tam pojechał, no.
Delikatnie możesz, Marek, dokręcić hamulec, bo...
No to...
Nie, niech powalczę.
Po co nie stój, tu, nie.
Żeby wędek nie podplątał.
Nie chodzi. Aby mi w gębę nie strzelił.
Spokojnie.
Daj mi powietrze łapnąć.
Zobaczcie, jaki hol, kurde.
No, ty nie ucz tego. Chciałem powiedzieć, księdza dzieci robić.
Yes! Yes!
Yeah!
Gratulacje. Proszę, twoja.
Wreszcie!
No jest ryba za 60 zł.
Ale kurwa, 45, 45.
60 za kilo. Ale Marek wreszcie z pierwszą rybą. Karasiek 45 cm.
Masz chyba ze 4.
Zdjęcia tutaj, tutaj jeszcze raz, tutaj na...
Piękny.
O, na busi było.
Pierwszy, ale wymęczony.
Wypuszczamy, wymęczony jest.
Brawo.
Wymęczony wreszcie pierwsze na komercji.
Brawo.
Pierwsza rybka na komercji.
Znaczy się straciłeś dziewictwo. <laughs>
<laughs> Dobra. Co, bolało, nie bolało?
Nie, gładko poszło.
Ale fajny, duży. Japoniec.
Ładny, ładny karasek.
Ale ochlapie pewnie, nie? Poszedł ładnie. Brawo!
No dobra, czas na podsumowanie tego wszystkiego, co się wydarzyło wczoraj i dzisiaj. Wczoraj było, można powiedzieć, całkiem nieźle, jeśli chodzi o ryby, a jeśli chodzi o komercję, to można powiedzieć, że kiepsko było.
No, tak.
Liczyliśmy na coś więcej,
Na więcej. Więcej większych.
większych. No i Piotrek oczywiście wygrał takie wewnętrzne zawody zrobiliśmy. Wewnętrzne zawody zrobiliśmy największego karpia 2,5 kilo.
Na łowisku karpiowym złowiłem jedynego karpia. Jedynego.
Jedynego, tak, i reszta połapaliśmy sobie karasie. No takie karasie po 46 cm, 38, 46 w tych granicach. Ja złapałem dwa złote karasie, też się złapałem i srebrnego, chłopaki też tam srebrne połapali. Były klenie, jazie były, płocie ładne były, piękne jazie, płocie były piękne.
Były. Piękne jazie.
Były piękne płocie, ale ogólnie jeśli chodzi o te potwory, to tych potworów nie było. No i co? Teraz zaczęło wiać. Od rana gdzieś od godziny 5 nic, nic jak w studni. Tu sondowali chłopaki z sąsiednich stanowisk, tutaj w zbiornik, prawdopodobnie ta ryba siedzi po drugiej stronie.
Czyli 130 metrów od tego miejsca, w którym my jesteśmy.
Gdzie my nie jesteśmy w stanie niestety możliwości.
Nie mamy takiego zasięgu, nie da się z drugiej strony połowić, nie da się tego
Nie ma takiej możliwości. Teraz jak słyszycie, no to wiatr hula, niemiłosierny też i no i te czujniki, wskaźniki brań szaleją. No co no.
tylko z powodu wiatru.
Miało być pięknie, a wyszło jak zawsze.
Czyli komercja nie zawsze daje tyle radości, jakby się wydawało.
Dupa, dupa chlub. Dobra, no co? To kończymy. Zapraszamy na następny odcinek. Następny odcinek. Mam nadzieję, że będzie to relacja z zawodów gruntowych naszego koła wędkarskiego, do którego chyba że Piotrek coś tam wyskoczy sam
Chyba że ja wcześniej na ryby jeszcze wyskoczę, bo szykuje się dzień świąteczny i można coś jeszcze połowić.
i coś tam nagra, to może będzie. Albo jeden filmik, albo dolepimy w ten sam filmik, co będą zawody, tylko na początku.
To co?
Takie.
Zapraszamy na następny.
Zapraszamy.